Witam, jesteśmy na spocie <clears throat> pod Lidlem. To jest filmik prezentacyjny. No to tak. To jest spot mojego teamu o nazwie Good Wood. Tutaj mamy taką, jakby to ująć, rampę. Chociaż to nie jest rampa. Tutaj mamy miejsce do board slidowania, które obecnie jest już posmarowane świeczką. Ten równy asfalt mamy głównie do trików. No i co tam jeszcze powiedzieć? No i tutaj taki mini krawężnik do skakania, że tak powiem. No, to co? No i tutaj ogólnie mamy taki zjazd fajny. No. No i to chyba byłoby na tyle z prezentacji. Dziękuję. No. Good.